Przed nami kolejny piękny tydzień, więc trzeba go zacząć w dobrym nastroju. Siemano, witam na spacerze. Jak zawsze, ta sama trasa, odbiór Afterfita. Tak właściwie chyba nigdy wam nie pokazałem tej okolicy, chociaż by się tak zastanowić, to niewiele jest tutaj do pokazywania. Może kiedyś zresztą zobaczcie sobie. Jest <laughs> bardzo nieurokliwe miejsce z płotem i ogólnie tak, to znaczy tam dalej jest trochę lepiej, ale tutaj to jest jakaś tragedia. Wygląda jak, dobra, nieważne jak to wygląda. W każdym razie jak ktoś mieszka dużo w Łodzi, albo mieszkał w Łodzi, albo nadal mieszka w Łodzi, to będzie wiedział, o co mi chodzi. Dobra, wiecie co się okazało? Okazało się, że w zeszłym tygodniu byłem cholernie zmęczony. A skąd wiem, że byłem cholernie zmęczony? Wiem, że byłem cholernie zmęczony dlatego, że dzisiaj poczułem się bardzo dobrze i wstałem wypoczęty. To najczęściej jest znak, że człowiek był zmęczony. Jak zwykle nie zwróciłem na to uwagi. Niestety parę dni wstawania trochę przed harmonogramem zrobiło swoje. Tak to w życiu już bywa. Więc ten tydzień zapowiada się całkiem nieźle. Pogoda zapowiada się całkiem nieźle. I plany na ten tydzień też zapowiadają się całkiem nieźle. Może w końcu uda nam się odwiedzić Orientarium. Bilety mamy już od jakiegoś czasu, one są ważne pół roku. Więc bardzo bym nie chciał, żebyśmy ominęli to. Plus mamy jeszcze darmowe bilety do kina, które muszą być wykorzystane do końca roku. Zatem Thor Love and Thunder jest jednym z pomysłów na ogarnięcie tego. Tylko mam pewien problem z tym filmem, bo podobno nie jest on najlepszy. Znaczy, nie jest on najlepszy. Jest dobry, ale to jest więcej tego samego. Że niby historia jest jakaś inna, ale inaczej, bo zaczynam bełkotać, że jest to dobrze zrobiony film, ale taki sam jak filmy poprzednie i nie ma w nim nic niezwykłego. Widziałem jakieś tam urywki, dla mnie, kurde, No fajny jest przede wszystkim Natalie Portman wróciła. I to w jakiej roli? Wróciła w roli Thora. To się nazywa upgrade z kochanki Boga Piorunów do Boga Piorunów. Bo wiecie, że jakby to nie to, że Thor miał moc. To chodzi o to, że każdy, kto jest czystego serca, może posiąść moc Thora. Więc tak naprawdę no było już, że Mjolnir mógł podnieść Kapitan Ameryka, Jane, czy jak ona się... Jane Foster mogła też podnieść, czyli postać grana przez Natalie Portman. No i sam Thor Odinson, bo on miał nazwisko, jak się okazuje. Dowiedziałem się jakiś czas temu. Dobra, więc jeszcze dodatkowo szukamy sobie, właściwie szukam cały czas różnych miejsc fajnych w Polsce do odwiedzenia. Więc jeżeli macie coś ciekawego w swojej okolicy albo coś, co naprawdę warto zobaczyć, co polecacie, to dajcie znać w komentarzu. Może w któryś weekend albo w któryś nie weekend odwiedzimy sobie to polecane miejsce. Na razie mamy jeszcze jeden Wrocław, Kraków i Gdańsk, ale weekendów w roku jest bardzo dużo, więc a chcieliśmy sobie troszeczkę a inaczej, dawno nigdzie nie jeździliśmy, a Polska to nadal bardzo fajne miejsce, więc ja jakby sporo Polski widziałem, ale nie całą, więc no i dodatkowo nie było to nigdy rekomendowane. Zatem, bo nie chcę powiedzieć kolejnego więc, czekam na wasze komentarze. Macie coś ciekawego, macie coś godnego polecenia, nie wiem, knajpa, muzeum, restauracja, aquapark, cokolwiek. Dajcie znać w komentarzu. Dobra, trzeba się ruszyć. To tyle ode mnie w ten fajny poniedziałek. Do następnego. Link do tego, o czym pisałem rok temu, jak również wszystkie inne, o których potencjalnie wspominałem wcześniej, znajdziecie w opisie pod filmem. Jeżeli interesuje Was więcej treści ode mnie, to zapraszam do zasubskrybowania mojego kanału. Nie wstydźcie się, wiem, że tego chcecie.